Siemano, witam was w kolejnym odcinku Minecraft z przyjaciółmi, ale niestety nam mapę na tym serwerze, którym graliśmy, usunęli, dlatego nasz przyjaciel Czako zrobił nam serwer, który kupił.
Siemka.
A za ile kupiłeś? A Czupi będzie z nami nagrywać.
Dychę.
Jest mimem. O nie, odezwałem się, kurde. Porzucam tę karierę. Cześć, żegnam was.
Koniec gry. Dobra.
Dobra, dawajcie.
Zobacz, jakie tu mam. Nie! Nie mam.
Parodia Old Spice. Siedzę na świn.
Ej, bo ja nie mam Optifine'a!
No i jesteś Opti Shrine.
Dobra, walić to.
Ja nie mam Optifine'a.
No może najpierw się przyjdziemy, poszukamy jakiegoś fajnego miejsca, co?
Ale patrz, ile tu świnek jest, ja je muszę powyżynać.
No to pozabijaj, ja pozbieram drewna, jak w każdym let's playu.
Zanim zaczniemy penetrację, trzeba poszukać dobrego miejsca.
A, i kupiłem Battlefielda trójkę.
Tak, i
Ale mój komputer nie jest największym koksem, dlatego nie będę go mógł nagrywać.
twój komputer to szmelc średniowiecza.
To ci dam.
I z drewna jest. Twój komputer.
Ej, bo ja chyba idę tego... Ej, dobra, zywy na chwilę. Powiem wam ZW, bo idę zainstalować Optifine'a, także widzimy się za chwilę.
No nie, chłopie, nie.
No dobra, to... Ale jak będzie mi przeszkadzać brak Optifine'a, to...
No dobra, dobra, chodź tam Opti Shrine.
Ile tu świnek? Ja nie mam czasu, więc...
Najpierw się gdzieś przejdźmy i tak, i znajdźmy jakieś fajne miejsce.
Na razie zabijmy świnki.
Można to jakoś bardziej płynność kamery włączyć?
Kill that fucking pigs!
Jest coś w ogóle takiego? Kurde, guziki mi się mylą.
Nie wiem.
Ej, pod którym był plecak? Pod I. Kliknąłem, się nie włączył.
Pod E.
Nie pod I. Czego ja mam pod I plecak?
No to se zmień w opcjach, bo i to jest inwentory. I se tak nastawiłeś, albo ten.
Ale ogólnie, bo ja włączyłem ostatnio tego, Mati przesłał mi takiego Minecrafta specjalnego na jakiś serwer i wziął mi pozmieniał wszystko.
Mati to normalnie Mati. Nic, tylko Mati.
Więc ja muszę ubić świnki.
A ja już ubiłem, mam 8 mięsek.
Ja mam 6, tylko że dwa zjadłem.
A ja was zjem.
Aha, ty żarłoku.
No to nie jedź tych mięsek!
Ja musiałem zjeść, bo byłem głodny.
No sorry, ale on wpieprza świnki jak maszyna.
<laughs> Kończy mi się tego, mylą mi się guziki, chcę shiftem biegać.
<laughs> Battlefield. <laughs>
Ostatnio grałem w CS-a, nie? W Source'a. To też, myliło mi się w Minecrafta. Shiftem, co nie? Chciałem się zatrzymać, a ta...
Kucał.
No.
Kucał ze shiftem.
Nie.
Biegnie przez całą mapę. Drogba, co ty robisz?
I...
Kucam w Minecraft.
Ja kopię kamyk.
Dobra, ja mam dużo tego jedzonka.
No, a mi nic nie zostawiliście, nie?
Chodź, kamyku.
Podzielę się z tobą. Gdzie ty jesteś?
Dziel. Dobra, ja cię widzę, Czako, nie ruszaj się, nie ruszaj się, bo jeszcze jakiś gwałciciel ci.
A no nie wiem, ja... Zostaw mój tego!
Nara, aj, no kurde, chodź, a nie.
O dobra, tam jesteś.
Nie, chodź.
Ej, nie, ja idę tego Optifine'a zainstalować, bo mnie denerwuje.
O nie, no, pa, skąd takie fajne góry, lol,
Nie. Ja nie mam czasu.
Ale to chwila tylko, słyszysz?
patrzcie.
Ej, to...
Jest epicka góra.
No nie ma chwili.
Naprawdę nie mam czasu.
Ej, no weź, ja chcę mieć...
Ej, wygląda jak takie wyboje fajne dwie.
Ale kozak.
Ja muszę mieć Optifine'a.
To będzie góra
Nie musisz mieć.
No właśnie muszę. Jezus,
No właśnie nie musisz.
Ej, patrzcie.
patrz jak ja klikam to.
Nie, ej, my się na tej górze osadzamy. Patrzcie, co tam jest. Tam możemy zrobić takie dwie wielkie wieże na szczytach tej góry.
Ale ja nie chcę w zimie.
A ja lubię biom zimowy.
Dobra, nie.
Nienawidzę.
Dawajcie w zimę. Ale taka góra się może nie powtórzyć.
A skąd wiesz? A może być taki jeszcze 10.
No nie, ale tak.
No.
Tutaj robimy się, bo tak.
Ej, chłopaki.
Ale ta wygląda epicko, ale jej nie widzę jeszcze. Ej nie, bo ja muszę mieć Optifine'a.
O nie,
No,
To jest głupie, bo mam 100 FPS-ów bez nagrywania, a z nagrywaniem mam tylko 15.
to zrób to w 5 sekund.
dobra, ale to szybko.
Dobra, to ZW, czekajcie, zaraz wracam. Ej, chodźcie do mnie.
A my się...
Mam tego admina?
Ja stoję na tej górze, stary.
Nie wiem.
Nie mam admina. Dobra, ZW, zaraz wracam. Wróciliśmy. Ej, no noc się robi, ale tu jest dużo świnek, ja je muszę ubić.
Dobra, chodź, pinionatorze.
Próbowałem jeszcze do Minecrafta, nie? Zwiększyć zużycie tu procesora, jak jest tylko 989 mega, nie? W ogóle ja tu mam jakiś ekran, coś mam, muszę go przestawić, bo nie jest dobrze zrobiony.
Mhm. Ej, zobaczcie, czy się respią potworki.
No, mi się tutaj nie zrespiła, jest noc?
Tak.
No to nie ma potworków.
Ale ja wtedy włączałem.
Są potworki, ja widziałem szkieleta.
A, to dobra.
Jak był w jaskini.
Ej, no ej, chodźcie do mnie, tepacie się.
To jeszcze nie ma. Ale czekaj, bo ja biję świnki.
Ej, ja stoję, gdzie ty jesteś, stary?
Oj, słyszę oba. Gdzie on jest? A, zombie! Może Spider.
Ja się nie będę tepał, bo to będzie jako czche, a gdzie ty jesteś?
Shit.
Ja już idę do was tam, tylko muszę ostatnią świnkę użyć.
No wyłączony czat.
Gin, dobra, padła świnka. Idę do was. A gdzie wy jesteście?
Tak. Nie wiem, ja się gdzieś wkopuję w górę.
Ej no!
Ja jestem wkopany.
No, ja cię nie widzę.
Nie tepać Drogby.
Ty weź, wyjdź i nie ma typania. Nie, to jest surfifal.
Oj.
Widzę zombiaki.
Surfifal.
Ej, chłopaki, ja się boję.
No to wyjdź mi z domu.
Nie wiem, dobra. Tak.
No, o, widzę cię, Czako.
Jezus, chciałbym zmniejszyć to użycie procesora, a mi jakiś error wyskakuje.
Cześć.
Ej, gdzie wy jesteście?
Nie wiem, ale tutaj są zombiaczki. Ja je przytulę mięskiem.
Ej, no gdzie jesteście?
No ja jestem na górze i walczę z panami zielonymi, ale to są zombiaczki, a nie creeperki.
Nie, gadać gdzie jesteście.
No na tej górze!
No i ja walnąłem Czako zamiast zombiaka i teraz mnie zombiak zje.
Idę na górę, a jak was nie będzie, to was zjem.
Zostaw mój mózg, frajerze. Zostaw mój
Mózg.
Ej, mnie pajączki nawalają.
mózg.
Drogba.
Bo jesteś Spider-Man.
Kurde. Ja też jestem. Ale
Pajączki.
Ej, właśnie, ogryzły mnie pajączki.
zombie.
Czy zostałem właśnie Spidermanem?
Ej, ej, bo tego, bo ja mam trochę mało jeść.
Nie. Zostałeś...
O, widzę kogoś nick. Widzę was, ziom. Mam miecz kamienny, mogę wam pomóc.
To chodź szybciej.
Aaa!
No właśnie, nie?
Kurde, zabiłem jednego z nich.
Drogba.
Ej, fuck.
Dobra, Drogba, weź się zabij, dziewczynko.
Drogba Girl.
Ej, postaw workbencha.
<laughs>
Zróbcie mi... Albo dobra, sam. Ale kurde, nie mam kabla. Kto ma cobblestone?
Ja nie mam. Będę zaraz kopał właśnie.
Masz trochę? Czupi?
Nie. A Drogba, a wiesz, że masz hejterów? Jestem twoim hejterem.
Nie wiem. Lanio mnie hejtuje.
<laughs> Co? Nie, dobra.
Dobra, to ja idę kopać. O, węgiel! Pyk, nie ma smaka.
Drogba jest swoim hejterem.
Ja hejtuję Drogbę. What the fuck? Ej, tu jest lawa, ziom.
Hejterze.
Drogba, zabrałem Czupiemu drewno, nie mów mu, dobra?
Dobra, dobra, nie powiem.
Ej, znacie tego Czupiego?
No, niezły przyryty koleś, nie?
Ej, ja to słyszałem. No właśnie, to słyszę.
Właśnie miałeś słyszeć. Haha, haha, zombie spadł koło
Serio?
A, zombie!
lawy.
Do lawy, masz karo.
Ha, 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 śmieszne. Normalnie się ubrechtałem.
A, jednak nie, pal się.
Ha, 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 ha.
Ja się tam boję skoczyć.
Ej, gdzie się budujemy? Gdzie się dzieci?
W tej górze.
W tej górze, dobrze. A gdzie w tej górze?
Fuck!
W cyckach?
Chyba... Ej, wiecie co, ja zaraz...
Kopmy się w cycki.
Ja na chwilę wyjdę, bo ściszę mikrofon, bo mi tata.
Clipper!
Ja się wkopuję w cycki.
Nie! Gin!
Tu będzie jeden, a ja sobie zrobię tam domek. I bo to jest takie fajne. No, o, już wiem, jak to będzie wyglądało. To będzie piękne. Dobra. To tak. Ja sobie robię domek.
Już domek robisz?
Tak.
Że zaczęliśmy.
No, a ja już skończyłem.
Aha.
Mam nawet jacuzzi.
Ła, coś uderzyło. Weź, ja muszę naprawić to zużycie procesora, to jest za małe, za dużo.
Okej, błędny alarm.
Mam jacuzzi bez jacuzzi i bez...
Za mało FPS-ów.
To tylko twoja wina.
Ej, ktoś mi zabrał stół.
Kto ci co zabrał?
Crafting boxa.
Czopi zrobił nowego, a ja go miałem.
Czopi zrobił nowego. Czupi.
Ej, ja nie jestem szobi.
Czupi.
Ej, wiem, czy nie
Jezu, ja mówię tak z przyzwyczajenia, Czopek.
<laughs> Czopek.
No to się tylko tak... Twoja nazwa tylko...
No to fajne masz przyzwyczajenie, ziom.
Czopi, <laughs> Czopi, Czupi od dzisiaj mówi dla ciebie Czopek.
No. No bo...
No.
Ja się cały czas mylę, no dla mnie to jest Czopek.
Dobrze.
Dla mnie byłeś,
To korzystasz dużo z takich rzeczy.
Właśnie. Byłeś, jesteś... No, czekaj.
No i nie nakopałem tego cobblestone'a.
Byłeś, jesteś i będziesz Czopkiem.
Stałeś, ale znalazł.
Ej, masz tego kabla?
Nie, bo jestem czupi. Ja mam jednego kabla.
Ej.
I to jest mój święty
Masz?
Ała, nie mam!
kabel. Ja wstawię i mu zrobię nawet taką budowlę.
Chodź, wiem, gdzie można pokopać.
No nie chce mi się, ja tu Maćkowi zabrałem.
I zrobię mu budowlę z kabla, żeby nie czuł się samotny i on się zleje i będę płakał. O nie, kabel gdzieś zniknął. <laughs> Nie, on mnie zakopuje. A nie, dobra.
Ej, Maciek, daj mi cobblestone.
Mam 3 kable.
Jeszcze. Jeszcze.
To tyle.
Jeszcze jeden.
Wykop se. Dobra, masz.
Nie wiem czy 8, ale chyba 8.
Żartowałem mówiąc to tyle. No nie!
Za kłamstwo.
Ta zniewaga blat wymaga.
Placki.
Leonidas, motherfucker.
Leonidas? A Czako dostał truje.
A tak, o jak mogłeś.
Fajnie.
Ja też dostałem trójkę z histy.
Jak można nie wiedzieć, kim był Leonidas?
Ej!
Nie, ja nie miałem, ja miałem inny ten.
No ja wiem, ale jakaś dziewczyna nie miała, nie?
Dlaczego mnie wywalił z serwera?
Bo...
Bo serwer cię nie lubi?
No.
Nie, ej, co jest?
Ej, tam jest jaskinia.
To musi być.
Jak mnie wywaliło.
Jaskinia? Tam jest jaskinia?
Tak.
O
Ej,
O, ja
nie!
słuchajcie, ktoś ma głośnik włączony albo tak słuchawki śmiesznie.
Cholera.
To
Ja.
Czupi ogarnij.
Kurde. Będę miał echo. Fuck. Może być echo.
Ty masz echo.
I nie będzie echo. Jak będzie echo, to najwyżej cię zhejtujemy.
Dobrze.
Nie będziesz grał.
No nie, ja nienawidzę tych lagów. Czekajcie, robię na chwilę pauzę. Jak mam normalnie włączony, tego jak mam wyłączony, kurde, jak mam wyłączone nagrywanie, to normalnie jakoś mi chodzi, a teraz to...
Teraz gramy serię.
Nie wiem czemu.
No nie.
Od początku.
Fuck.
Żyjesz?
Nie.
Aaaa.
No to już chyba echo ustało, bo będą cię przeze mnie hejtować, bo było echo, a ja zmieniłem włączyć głośnika.
Ej, no nie bij mnie, nie! Nie! Fuck, co ja zrobiłem? Ej, co ja zrobiłem?
No nie wiem.
LOL, wywaliło mnie.
Zginąłeś.
O, chyba będę mógł już wbijać. I mogę, dobra.
Ej, Czako, możesz mnie tepnąć?
Mogę.
Moje epickie hasło. Nie wiem jak.
A jednak nie mogę.
Nie masz admina?
Na tego.
Nie, będę musiał wyjść z Minecrafta, tego mi się nie chce robić.
Czemu?
Co?
Czemu?
Ej, jak poszukasz...
A to przez konsolę daj.
No nie mogę.
Czemu?
Bo mi się nie chce.
Muszę jeszcze dzisiaj w BF-a pograć.
A Drogba potrafi zaśpiewać bum tralala przez nos.
Bom tral.
Dobra.
Bom tralalala bom. Bom.
A teraz nie,
Jak chodź, bo ci te rzeczy znikną.
Enderman.
robimy tak. Drogba, ty masz ten taki śmieszny głosik małej dziewczynki i w każdym odcinku musisz...
Nieprawda!
Ale kurde, zrąbałeś trochę. Ale w każdym odcinku musisz trochę pogadać tym głosem.
Nie! Nie!
Tak.
Nie muszę! Nie.
<laughs> Musisz.
A widzisz drogę, bo patrz, tam masz, tam, o tamte rzeczy są, tam.
No właśnie biegł po nim.
Musisz gadać tym głosem. Gadaj
Tam na dole.
Nie muszę!
tym głosem.
Nie, bo będą mnie hejtować. I tak już.
Ale to nie jest ten głos, ty lepszy głos masz. Ten taki fajny.
Ale mi się to czasami tylko udaje.
Drogba do mnie dzisiaj na basenie podbiega z takim tekstem.
Co powiedziałem? It's amazing!
I to ale ty to powiedziałeś
Ale to tak fajnie powiedziałem jeszcze to.
Spider-Man.
Ty ja...
Ty to powiedziałeś takim głosem i takim ryjem, że ja myślałem, że to Baba Jaga do mnie przyszła. A przecież bajki nie istnieją. Znaczy istnieją, ale...
<laughs> Fajnie!
Dobra. <laughs>
<laughs> A przecież bajki nie istnieją.
Ja żyję. W XXI wieku, stary.
Ej, zostaw moje mięso!
Ale to było moje, ja tam dałem do smażenia.
Ej!
Ty, ja tam włożyłem 14 miejsc, a mam 5.
Ej!
Ale ja wziąłem swoje 10.
A ja wziąłem swoje jajka. I ugotuję z nich zupę.
Czupił. Czopek brat. Ej, gdzie będziemy się osiedlać? Ej, chodźcie na dół tej góry, na dół tej góry, chodźcie.
Ugotuję z jaj zupę, ale... Na dół tej góry ja się tu buduję, ja się buduję na jednym z cycek. I zrobię taką fontannę. Co ty robisz, Drogba?
O, węgiel.
Ej, nie! To jest mój węgiel. To jest mój prywatny węgiel. No nie, no i uderzył mnie co za łom.
Ej, no, jeden węgiel.
No kurde! Weźcie się walcie. No idźcie mi z chaty.
A jak my razem mieszkamy?
Aha, dobra. No to ja odwaliłem trochę roboty, teraz wy.
No dobra, to co mamy robić mieszkać?
No to ja idę na polowanie czegoś. Ja idę coś poszukać.
No dobra.
No daleko nie musisz iść.
No, to co robimy? A czemu to ja nie lubię domków w skale, a już zwłaszcza takich.
Budujemy. No właśnie, to do dupy.
Ta skała, zresztą to jest mała góra, a ja lubię duże góry.
Ej, dawajcie więcej drewna musimy.
No ale tu będzie przejście do wieży na górę, będzie fajnie.
Dobra, zobaczymy. Ja pamiętam, że jak nagrywałem Minecraft z humorem z Lany, to myśmy fajną miejscówę znaleźli.
No cholera, to chcecie tu mieszkać czy nie? Dobra, niech zostanie taka dziura.
Ej, zobaczcie tam.
Ale dobra, tutaj może.
Ej, chodźcie do mnie.
Gdzie ty jesteś?
No nie, dobra, to jest.
Na górę.
Idę.
O, mój kolega.
No ja dzisiaj stoję na basenie na tym, na, jak to się nazywa?
Patrzajcie.
Do skakania. Pan pokazuje, co mam robić, oni mnie pchnęli do wody i spadłem.
Patrzajcie, jakie ładne.
<laughs> Aż trzeba mi latać.
Ale to nie ja. Haha, Maciek też lubi latać.
A ty umiesz ginąć.
Nie bij go, Czako, bo cię zjem. No nie bij go!
Ej, nie bij mnie.
Czako!
Nie bij mnie, bo Drogba cię zje. A jak Drogba je, to ma brzydki oddech. Ja nie chcę.
Chodźcie tutaj.
Nie.
Chodźcie budować się.
Zgnoiłem go.
Ej, patrzcie, rzeczka.
Chodźcie się budować.
Shit, ale... O fuck, ale lag.
Gedrut, rzeczka.
Ej, chodźcie jeszcze trochę drewna pozbierajmy. Zrobimy domek ładny z deseczek.
O, deseczek, deseczek. A później się zja i będzie nie, tylko nie, to nasz
Chodźcie.
Chodźcie, zbudujemy domek.
domek. Dobra, zróbmy sobie fajny góralski domek.
Dobra, ale co, w górze?
Taki... Nie no, góralski jest w górze. Ci górale budują sobie domki w górze, w
Skąd ja mam
Ej, ale
górze.
wiedzieć?
chodźcie tam na tamtą górę, na tamtą górę.
Na którą pozostawimy nasze...
Dobra, to ja biorę stoły.
Nie.
Tak, zostawimy te twoje cycki.
Góry cyckowe pozostawimy.
Zostawiamy, idziemy dalej. Sobie tylko tutaj tabliczkę.
Okej. Góry cyckowe.
Jezu, to mam.
Taka tabliczka.
Nie, góry Czopka.
Tak, sam jesteś czopek czopie. Czopek czopie.
Ja się tak nie nazywam.
Czopek czopie czapka, czako. Cudna Cecylia. Ej, jak ty to zrobiłeś? Ja też tak nie. Fuck!
O,
Kurde, nie trafiłem.
ale cud. Ja pierdzielę, myślę, że nie jestem Supermanem, a jednak muszę
Jesteś.
Nie jesteś.
składać pokłony. Składajcie mi pokłony, ponieważ ja wam to powiedziałem.
To ja jestem Bogiem.
Jak ja tak mówię, tak się stanie i
Ej, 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 mam pytanie, no. Gdzie wyście poszli? Nieważne.
myśmy poszli w stronę światła.
Ktoś ma znowu echo.
Ja nie słyszę echa.
Ja nie słyszę echa.
Ja słyszę u Maćka.
U mnie, tak, wszystko u mnie.
Ja nie słyszę.
No,
Ja słyszę Maćka dwa razy, no to sorry.
no to pewnie u ciebie.
Ale no, ja nie słyszę, czy na filmiku też nie będzie słychać. Ale tutaj ładnie wygląda, dużo jakby tego śniegu nie było, to by to ładnie wyglądało.
No, nie lubię biomów zimowych.
Ale mi się podoba.
Assassino. Arvedenzione por favor.
Ja nie lubię, bo to brzydko wygląda jeszcze jak ten, się robi jakiś mostek, coś na zewnątrz, to już w ogóle jest do dupy. Żeby to wszystko jakoś wyglądało, to trzeba śnieżać.
Twój skin brzydko wygląda. Ja jestem klasyczny Steve.
A ja jestem...
Drogba spodałem i tyle. Taka prawda.
Gin.
Twój chyba najlepszy kolega powiedział do ciebie, że coś podałem. To na filmiku.
Ja jestem gimbaza, co nie Drogba.
<laughs> Co?
Sorry, ale taki okres jestem gimbusem. Ty też jesteś gimbusem.
Nie, nie jesteś gimbusem.
My wszyscy jesteśmy gimbusem.
Nie przyznawaj się, że jesteś gimbusem w gimbusie.
Ja nie jestem gimbusem, ale gdzie wy jesteście gimbusy?
No niestety.
Ej, gdzie jesteście gimbusy? O, szkielet.
Ej, dobra, ja wam zrobię taki znak, żebyście wiedzieli, że... O, dynia!
Szkielet!
Chcecie dynię? Ja mam dynię.
O, dwa szkielety! Giń. Fuck. Giń. O, padły. Gdzie jesteście? A, widzę was, wasze niki.
Nick.
Ile kurczaków? Krówczaki!
Maciek, no!
I dlatego ja go nazywam Czop.
Nie! Debilu!
Właśnie dlatego nazywam go Czopek.
Kurde!
Teraz to się potwierdziło.
To było takie piękne. No i zepsuł mi, kurde, posąg.
Powiedziałeś, że kutas jest piękny, więc uznajecie za geja.
Ja tak nie powiedziałem akurat.
Akurat tak. Ale chciałem.
No, zniszczył twojego... No wiesz co?
Dobra, cicho.
Bo gdzieś, ale to było piękne.
Ale ten posąg miał przedstawiać pieska. Tylko mi nie daliście dokończyć.
Aha.
Jasne, pieska.
No, i ja tak zaczynam posągi pieska, a to miały być takie oczy.
Ja nie wierzę w pieski, one są tylko w bajkach.
<laughs>
Ja nie wierzę w bajki.
O, moja świnka. O kurde.
Nie, ale bajki istnieją,
Widzisz, świnka woli mnie.
Kiedyś jak nagrywałem Minecrafta, to dużo mniej lagów miałem.
myślałem, że to... A patrzcie, kanion, kanion, kanion.
Czekaj, nie?
Znalazłem kanion i dynię.
Zamieszkamy w kanionie?
Nie wiem, ale tu jest taka fajna dziura w skale.
Ej, ja bym może już powoli kończył, co?
To już, ale my jeszcze nic nie zrobiliśmy.
No i o to chodzi, pierwszy odcinek.
Zaraz wracam.
Dobra.
Dobrze.
Jak włączy nam serwa, to zabijemy.
Drogą masz hejterów.
Ukrytych.
Ale ładnie mięsa dają te świnki. Co tu tak dużo świń?
No, bo to jest świniarnia.
Ja się założę, że jak on by wyłączył te...
Ej, ale normalnie epicką dziurę znalazłem.
Jak on by zmniejszył ten spawn tych świń, to...
Taką jakby ktoś ją wysadzał.
Co tu tyle tych świń? Ej, gdzie...
Ej, znalazłem taką dziurę, jakby ktoś ją sam zrobił.
Dlaczego tu jest tak dużo świń?
Tak. Nie wiem.
A gdzie ty jesteś?
Klasyki. Ja nie wiem, ja jem mięsko. Dobrze się z tym czuję, hej.
Czupi, uważaj. Aaaa!
No debilu!
Zabiłem go! <laughs>
Jak to zrobiłeś?
A ile ty życia miałeś?
Całe!
LOL! <laughs>
Jak to zrobiłeś?
Ja skoczyłem na ciebie z góry i cię trafiłem.
<laughs>
Ej, ej, Czupi, Czupi, ej, bo ja admina nie mam. O kurde, co teraz?
Jestem koledzy. I koleżanki.
Ej, bo ej, ej, dawaj szybko admina, bo ja Maćka zabiłem, bo tak z góry na hita go wziąłem, nie, i on się gdzieś...
Czekaj.
To on na mnie skoczył, miałem pełne HP i na hita mnie wziął z ręki. Czy z czego?
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie, walną cię piorun przeznaczenia.
No, tak jak dzisiaj na polskim powiedziałeś, mój dziadek jest Bogiem, tylko sobie jeszcze tego nie uświadomił.
<laughs>
A ma Alzheimera? Czy... To, co się nie pamiętało?
Nie. Mondeło.
Okej.
Ej, dawaj Czako szybko mi admina.
Zaraz.
Szybko admina w moje piękne itemy i moje piękne dynie przy...
Ej, dawaj, bo ty... No Czako, daj admina.
Jako jojne hegamy.
Czekaj, TP. Czupi. Drogba.
No i nic się nie stało.
Drogba jak? 987.
O, jestem. Drogba. O, itemy.
Czekaj, ej, spróbuję jeszcze raz, Maciek. Weź stój w miejscu, się nie ruszaj. Nie? Kurde, źle. Czekaj jeszcze raz. Oła! No, zostaw mnie! Ej, nie bij mnie, Maciek. Jeszcze raz go tepnij.
Dobra.
Daj mi po prostu tego admina. OP Drogba987, to chyba szybciej napisać, nie? Jesteś?
Nie ma. Dobra, ten odcinek jest bez sensu, tak jak cały ten kanał.
Nie. Ej, no gdzie on jest?
Przejmuję ten kanał na dobro tego wszystkiego.
Nie.
Dobrze, witam tutaj Survival z Czupim, ja jestem Czupi i to jest świnia. I wiecie, że nawet nie wiem, że nawet mnie nie widzicie, ale udajcie, że mnie widzicie i widzicie moją kozackość, jak ja sobie tu idę. No. I w takim razie, co powiecie?
Sebek, dawaj.
Nie buczcie tak, ja nie chcę tego.
Ej, to gdzie on jest?
No i dupa, i kolejny twój odcinek nie wypalił, Drogba.
<laughs> Dlaczego?
Jestem ciekaw przez kogo, to pewnie przez ciebie, nie przeze mnie. Dlaczego mnie oskarżasz?
Kurde, gdzie on jest?
Nie oskarżasz?
Nie, będziesz sobie poszedł, olał cię na maksa.
Czekaj, ja mam pomysł. Czekajcie. Jaki on ma nick? Czako 06.
Tak.
Poczekajcie, ZW wbijam na jego nick. Już nadchodzę. Idę, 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 idę.
Dobra, włącz nagrywanie.
No ja już włączyłem.
No spoko.
To dobra. Drogba, ty hakerze.
Ej, chyba komuś innemu dałem tego.
Ty jesteś czupi.
Kurde. Ej, gdzie ja w ogóle jestem? Ja chyba byśmy gdzieś... Nie, są tam w tym. Ej, tepnij Czupiego do mnie, bo znowu go zabiłem, bo się na mnie rzucił opętany.
No ale ja go tepłem, już widzę go nawet.
Ale do mnie?
Nie.
No właśnie, a tu jego item leży.
Nie, tak, do ciebie.
No to jasne.
No ale jeszcze raz, bo ja go drugi raz zabiłem.
O Jezu.
Hehe. Dobra, chodźcie, bo to się robi i skończymy odcinek.
Świetnie.
Bez sensu.
Nie odzywaj się tam.
Odcinek.
W następnym odcinku będziemy budować domek góralski, jak tam sobie chcesz. Jak wyglądają domki góralskie?
Dobrze.
No szybciej!
Nie wiem, sprawdź na necie i tak nie damy rady takiego domu zbudować.
Czako, daj mi admina, będzie szybciej.
Dobra, już to zrobił.
Dobra.
Dobra, żegnamy się, Czako tutaj idzie.
Chodź, skończymy odcinek, chodź, szybko, chodź. Kończymy odcinek. Gdzie ty jesteś, Czupi? Chodź na górę. O.
Ja stoję na górze.
No to ja będę oglądał ciebie.
Masz.
Czekajcie.
No masz, z dynią na głowie się żegnamy, nie? Ty też.
Dobra, dawaj, tutaj. Okej. I z mieczami w rękach.
Gdzie wy jesteście?
Gdzie ty jesteś?
Czako, rąbnął ci ktoś kiedyś.
A tobie?
Dobra, skończymy bez ciebie, tak, o ty będziesz...
No nie!
To nie ja!
Czako.
Nie widzę go.
Czakenstein.
Nic nie widziałem. Dobra, kończymy. Ej, nie bij go, bo ja go nawet nie widzę.
Sorry.
Ale dobra, cicho.
Dobra.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka.
Pewnie i tak nikt go nie obejrzy. <laughs> Dobra, ej, o, dobra, to ja się pożegnam, Drogba nie potrafi.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dobra, to tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i tak tego nie zrobicie, wiem. Ja was tego nie namawiam, tylko tak mówię, przypominam wam, że jest taka opcja.
Tak, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym...
Minecraft z przyjaciółmi.
Tak, no, dobra, Drogba się nie umie żegnać.
Au.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecraft z przyjaciółmi.
A. Minecraft z przyjaciółmi.
Życzę miłego dnia.
No właśnie, cześć.
Tarka.
Cześć, nara i pozdrawiam, ale jeszcze muszę do wody wpaść.
Pa, pa.
Czekaj. O, tam widzę tam widzę Nie!
Ja też, jump do wody.
Zginąłem! Cześć, do
Dobra, dobra, koniec.
Ej, ale tu nie ma wody, panowie.
następnego odcinka.